Moi drodzy, w dzisiejszym rozważaniu porozmawiamy sobie o istocie męczeństwa. Wiemy wszyscy, że w Kościele czcimy świętych męczenników. Są to ludzie, którzy oddali swoje życie za wiarę w Chrystusa. I teraz, moi drodzy, trzeba sobie, jakby, że tak powiem, zacząć od tego w ogóle, jaka w tym jest cnota w oddaniu życia za Chrystusa. Bo, moi drodzy, no czy poniesienie śmierci niezawinionej jest samo w sobie jakąś zasługą? No nie, moi drodzy, to jest rzecz, która się zdarza wielu ludziom. Ponieść śmierć w sposób niezasłużony, niezawiniony. Każdy, kto bierze udział w jakimś wypadku, czy to komunikacyjnym, czy w miejscu pracy, czy podczas uprawiania sportu, w tym drugim przypadku, no, znaczy nawet nie, we wszystkich może się to zdarzyć w sposób zawiniony, ale też zdarza się, że dzieje się to w sposób niezawiniony. No i jednak tych ludzi, mimo że odeszli przedwcześnie, mimo że nie zawinili niczemu, nie czcimy jako męczenników. I teraz, moi drodzy, skąd się w ogóle bierze to, że jednak niektórych ludzi, którzy w taki sposób niezawiniony odeszli, czcimy w jakiś sposób szczególny jako ludzi wierzących, jako męczenników po prostu, że oni byli świętymi męczennikami. Skąd nam się bierze w ogóle potrzeba zaznaczenia, że oni tacy właśnie byli? Ano, moi drodzy, bierze się to wprost od samego Chrystusa. To znaczy widzimy bezpośrednie połączenie, moglibyśmy powiedzieć wręcz naśladownictwo, które istnieje między człowiekiem, który stracił życie, a Jezusem Chrystusem. No bo jak patrzymy na mękę Chrystusową, to tam też widzimy, że jego śmierć także była niezawiniona. No ale tak jak mówimy, sam fakt niezawinionej śmierci jeszcze o niczym nie świadczy. Musi to być niezawiniona śmierć, która jest połączona w jakiś sposób z Jezusem Chrystusem. A więc mamy kolejny element. Tak jak Chrystus w sposób zupełnie niezawiniony poniósł śmierć, taki człowiek zjednoczony z Chrystusem też musi ponieść śmierć, żeby być świętym męczennikiem. Ok? To już to mamy. Musimy wiedzieć, że istnieje jakaś łączność. I ta, moi drodzy, łączność, która istnieje między śmiercią Chrystusa a śmiercią kogoś, kogo uznajemy za świętego męczennika, ona, moi drodzy, może wyrażać się na różne sposoby. To znaczy, ta śmierć nie zawsze musi przybierać taki obraz, jak my sobie kojarzymy że tak powiem, z taką typiczną śmiercią męczennika. Bo moi drodzy, jaka jest taka typiczna śmierć? Z kim nam męczennicy się kojarzą? Z jaką sytuacją? Mi na przykład kojarzą się głównie męczennicy z męczennikami pierwszych wieków z czasów prześladowania Kościoła. I tam, moi drodzy, najczęściej, przynajmniej te świadectwa mamy tego, że tak się to też odbywało, były procesy. I w trakcie procesów przeciwko ludziom wierzącym te procesy były dziwne w porównaniu do wszystkich innych procesów. To znaczy, w trakcie procesu starano się nie udowodnić komuś, że jest winny temu, że jest chrześcijaninem, tylko wręcz przeciwnie. Oskarżycielowi zależało na tym, żeby człowiek dowiódł swojej niewinności. To był cel, do którego chciało się dojść. Czyli oczekiwano od tych męczenników przyszłych, od wyznawców w trakcie prześladowań, że oni po prostu odstąpią od swojej wiary. Celem prześladowców w tamtych czasach nie było to, żeby ci ludzie zostali męczennikami. Oni nie chcieli wcale, żeby ludzie się przyznawali do wiary. Chcieli, żeby wiary się zaparli i żeby śmierci nie ponieśli. To jest, moi drodzy, paradoksalne, bo normalnie w procesach oskarżyciel dąży do tego, żeby osoba oskarżona przyznała się, czyli w tym przypadku, żeby potwierdziła, że jest chrześcijaninem i żeby poniosła karę. A w tamtych oskarżeniach zupełnie o to nie chodziło. To wręcz przeciwnie, to był znak porażki tamtych oskarżycieli. Oni chcieli, żeby ci ludzie mówili, że wierzą w bożków pogańskich, że nie są chrześcijanami i wtedy byliby zwolnieni, nikt wcale nie starałby się im udowodnić winy. A więc, moi drodzy, jeżeli to jest dla nas jakiś taki, właśnie tak jak powiedziałem, wzór tego, czym jest w ogóle święty męczennik, to mamy tam coś więcej. To znaczy widzimy tam takie konkretne przykłady, gdzie człowiek miał wybór. To znaczy, że stał przed momentem, w którym mógł podjąć decyzję, że ja jestem teraz sądzony, oskarżany o bycie chrześcijaninem i mogę wybrać. Mogę wybrać, czy będę dalej żył, po prostu powiem fałszywie, ale będąc w wielkiej trwodze, fałszywie powiem, że nie, ja to nie wierzę, nie jestem chrześcijaninem, ja jestem poganinem jak każdy z was i będę wolny, czy też zdecyduję się w sposób heroiczny, wyjątkowy twierdzić, że dalej jestem chrześcijaninem i ponieść śmierć. I to, moi drodzy, jest coś nadzwyczajnego. I człowiek, który ma taki wybór, i podejmie decyzję, żeby jednak dalej wierzyć, mimo że wie, że poniesie śmierć, to jest właśnie taki męczennik. Tylko, moi drodzy, tak jak powiedziałem, męczeństwo nie zawsze musi w ten sposób wyglądać. Ono nam się z czymś takim kojarzy, że człowiek miał wybór, ale wziął ten wybór trudniejszy, nie zaparł się wiary i w tym, moi drodzy, my upatrujemy zasługi konkretnego męczennika. Ale to nie musi za każdym razem tak samo wyglądać. Bo na przykład jeżeli weźmiemy świętych młodzianków, których czcimy w kościele, czyli dzieci, które zostały zabite w trakcie prześladowań Heroda, to te dzieci nie miały żadnego wyboru. I one swoją, że tak powiem, osobą, nie, swoją świadomością nie wyraziły w żaden sposób Chrystusa, bo go nie znały. No, nie były nawet Żydami, nie oczekiwały, w sensie były żydowskie to dzieci, ale nie wyznawały religii żydowskiej, nie miały żadnej świadomości, nie? A i tak czcimy tych ludzi, te dzieci małe, jako męczenników. Więc, moi drodzy, kwestia tego, czy męczennik przed swoją śmiercią ma wybór, że może się zaprzeć, a może też wybrać tę śmierć, ona, moi drodzy, nie jest istotna. Ona nam się kojarzy z tą śmiercią męczeńską, ale nie zawsze tak jest. Bo jeżeli weźmiemy na przykład takiego księdza Popiełuszkę, czy on miał wybór? No w momencie, kiedy już został pojmany, prawdopodobnie tego wyboru nie miał. Ale do momentu, że tak powiem, kiedy działał, kiedy prowadził swoją publiczną działalność, kiedy spodziewał się, że może paść ofiarą, czy to aresztowania, czy może właśnie śmierci, to do tego momentu miał wybór i w przypadku takiej postawy nie mamy żadnej wątpliwości. Ale dzisiaj na przykład czcimy świętego Stanisława, biskupa i męczennika. I on, moi drodzy, prowadząc, że tak powiem, swoją <laughs> działalność biskupią, będąc wierny nauczaniu Kościoła, to nauczanie przekazując w sposób taki, no, prawowierny po prostu, no wszedł w konflikt z królem Polski. I ten król postanowił go zabić. I moi drodzy, czy święty Stanisław miał wybór w tamtej sytuacji? Prawdopodobnie nie miał żadnego wyboru, w sensie to wszystko wskazuje na to, że padł ofiarą zamachu, nawet nie był sądzony. Też były pomysły, żeby go <laughs> osądzić, ale do sądu nie doszło na 99% i po prostu nigdy nie został postawiony przed sytuacją, że wiesz, przegiąłeś w Stanisławie biskupie, za mocno przeciwko mnie gadałeś i teraz musisz się cofnąć. A on by powiedział, a nie cofnę się z tego, co mówiłem, i wtedy by poniósł śmierć męczeńską. Do takiej sytuacji nie doszło. On po prostu stał twardo na swoim stanowisku i w pewnym momencie był zamach na jego życie. I też go, moi drodzy, czcimy jako świętego męczennika.
Więc popatrzmy. Istotnym w męczeństwie jest to, żeby w jakiś sposób nasza niezawiniona śmierć była złączona z Jezusem Chrystusem. I popatrzmy, ani nasz fakt, czy jesteśmy tego świadomi, co się dzieje w momencie oddawania życia, ani fakt, czy mamy wybór, że możemy się jednak cofnąć albo pójść za tym, nie ma większego znaczenia. Stan aktualny, nie? Stan, który byłby w tej chwili, kiedy to się dzieje, kiedy byłby faktyczny tu i teraz, on nie ma większego znaczenia. Więc mamy obraz tego, czym jest męczeństwo i taką najistotniejszą cząstkę tego, że ono jest zawsze, to znaczy męczeństwo jest związane jako umieranie z umieraniem Chrystusa. Więc to mamy. Ale jaka jest w tym, moi drodzy, wartość? Bo wiemy, czym ono jest, wiemy, jakie ma przejawy, dlaczego tak naprawdę taką wielką wartość temu nadajemy. Moi drodzy, dlatego, że każdy człowiek ochrzczony powinien mieć, tak ostrożnie to mówię, bo to, że ktoś coś powinien, to nikt nic nie powinien, każdy sam sobie wybiera, czego chce. Ale tak jak mówię, jeżeli człowiek rzeczywiście wierzy, to przynajmniej u większości ludzi z czasem często tak bywa, że rodzi się chęć tego, aby zacząć naśladować Chrystusa, aby być Chrystusowi podobnym. Taka chęć w człowieku się pojawia. I moi drodzy, my, jeżeli korzystamy z daru uświęcenia, to znaczy korzystamy z tego, że Pan Bóg nas przemienia, że stajemy się podobni do Jezusa Chrystusa, my korzystając z tego daru, stajemy się Chrystusowi podobni. Podobni w tym, jak się zachowujemy, jakie podejmujemy decyzje, o czym rozmawiamy, w jaki sposób myślimy. No stajemy się, moi drodzy, po prostu bardzo podobni do Chrystusa. Im bardziej, tym można nazwać nas świętszymi. To jest uświęcenie, które przychodzi od Pana Boga. I to dzieje się we wszystkim, co nas dotyczy. I okazuje się również, że możemy nie tylko w takiej codzienności, w relacjach międzyludzkich naśladować Chrystusa, ale także na przykład w Jego cierpieniu. I to na przykład dzieje się wtedy, kiedy przeżywamy różne choroby albo trudności dnia codziennego, ale już nie taki zwykły szary dzień, ale jakieś konkretne trudności, które wywołują w nas cierpienie. I jeżeli te trudności przeżywamy w zjednoczeniu z Chrystusem dalej, jesteśmy Chrystusowi podobni, w tych cierpieniach, przeżywamy je tak jak On, to również jest to objawem tego, że Bóg nas uświęcił, że Bóg nas upodobnił do Chrystusa. I jak pójdziemy jeszcze krok dalej, okazuje się, że również możemy naśladować Chrystusa w Jego śmierci, czyli ponieść śmierć niezawinioną ze względu na wiarę w Boga, ze względu na głoszenie dobrej nowiny o zbawieniu, jakie Pan Bóg przynosi. I tak jak mówię, to może być bardzo, że tak powiem, szerokie. To może mieć swoje objawy bardzo różne. Nie musi być tak, że ktoś konkretnie głosił Słowo Boże i w tym momencie, kiedy głosił, stracił życie. To może być powiązane bardzo, ja wiem, teoretycznie, <laughs> że tak powiem. To może by być ta śmierć Chrystusa, ta śmierć męczennika z głoszeniem Ewangelii może być nieoczywista, nie? Tak na przykład dzieje się współcześnie, kiedy dzisiejsi męczennicy, czy to w Azji, czy w Afryce, kiedy oni są prześladowani na różne sposoby, także jest im odbierane życie i stają się męczennikami, w sytuacjach w ogóle niezwiązanych z kultem. Nie zawsze to się dzieje tak, że ktoś jest akurat nakrywany na tym, jak czyta Biblię, że ktoś jest nakrywany w kościele. O tych ludziach po prostu wiadomo, że czytają Biblię, wiadomo, że są ochrzczeni, wiadomo, że chodzą do kościoła, a bywają na przykład ofiarami napadu gdzieś na targu albo na bezdrożach, gdzieś w dżungli, kiedy przemieszczają się z miejscowości do miejscowości. To jest jakby poza kontekstem religijności. My dopiero poznając tę osobę, poznając jej życiorys, wiedząc, jak była zaangażowana w życie religijne i poznając motywację tych ludzi, którzy ją napadli, tę osobę, dowiadujemy się, że to było rzeczywiście na tle religijnym. Po pierwszych objawach wydaje się, że na przykład kogoś okradziono i nawet nikt by nie pomyślał, że to może być męczennik, a okazuje się, że tak faktycznie było. Więc moi drodzy, istota, o istocie to już powiedziałem, ale inaczej. Wartość tkwiąca w męczeństwie, moi drodzy, leży w tym, że męczennik upodobnił się do Chrystusa w czymś, co jest najważniejsze w posłannictwie Chrystusa, czyli w Jego śmierci. No bo to, że Chrystus umarł na krzyżu, to dało nam zbawienie. To było nam w Chrystusie najważniejsze. I męczennik upodobnił się do Chrystusa właśnie w tym. I dlatego wierzymy, że śmierć męczeńska ma taką wartość, bo Inne rodzaje śmierci no nie mają żadnej wartości, jest po prostu umieranie biologiczne, normalna konsekwencja życia, ale przeżyte w ten sposób, śmierć przeżyta w ten sposób jest wartościowa, nie ze względu na jakieś nadzwyczajne cechy męczennika, ale ze względu na śmierć Chrystusa i na to, że Pan Bóg upodobnił tego męczennika do Chrystusa, czyli go uświęcił. To, moi drodzy, jest coś bardzo takiego skoncentrowanego na Chrystusie. Więc popatrzmy. Czym zatem męczeństwo nie jest? Ono, moi drodzy, nie jest na przykład uwielbieniem tego, że ktoś, ja wiem, dał się złapać, <laughs> nie? Możemy tak to nazwać. Że ktoś nie był nieuchwytny, albo ja wiem, ktoś może był naiwny, że wpadł w ręce prześladowców i nie był w stanie się z nich wyzwolić, że był, ja wiem, niezaradny, nieagresywny i że to czcimy, nie? Że był po prostu ofiarą. No nie, moi drodzy, nie czcimy tego, że ktoś był ofiarą, bo jedni męczennicy byli heroiczni, no inni rzeczywiście byli ofiarami, w sensie, no, napadnięto ich, nie poradzili sobie i ponieśli śmierć. Ale to nie ma znaczenia, bo niektórzy to toczyli walki, niektórzy tam przejawili się wielką odwagą, ale nie wszyscy, więc to nie ma znaczenia, nie czcimy tu zupełnie osoby. Też, moi drodzy, męczenników nie czcimy dlatego, że są dla nas jakimś wzorem osobowym. To, że chcemy wziąć tego męczennika i pokazać innym wierzącym, patrzcie, naśladujcie tego męczennika. Bo, moi drodzy, w mowie potocznej możemy sobie tak mówić, ale my nie naśladujemy męczenników. My, moi drodzy, jako ludzie wierzący, naśladujemy Chrystusa. Tu żadna zmiana dalej nie zachodzi. Męczennicy nie są dla nas jakimś szczególnym wzorem. Mogą być, jeżeli lubisz jakiegoś świętego, który akurat przy okazji był także świętym męczennikiem, to okej, to jest twój wybór. To ci się coś w jego życiorysie, może nawet w samym umieraniu ci się podoba, tobie imponuje i okej, w porządku. Ale to znów, to nie jest tak, że święci męczennicy to jakaś wyższa kategoria świętych. Że jak ktoś dostąpił takiej chwały męczeństwa, to znaczy, że ktoś, kto przeżył całe życie pobożne i zmarł po 90 we własnym łóżku, otoczony ludźmi, którzy go uwielbiali, że taki święty to jest gorszy od męczennika. No nie, moi drodzy, też nie o to chodzi. To nie jest tak, że męczennicy są gorsi albo lepsi.
Mogą być oczywiście <laughs> dla nas wzorami, ale tak jak mówię, to jest kwestia naszego wyboru, naszej decyzji, czy się nimi inspirujemy, czy też nie. A więc to nie są jacyś turbochrześcijanie, którzy mieliby być dla nas wzorem. Mogą być, Kościół ich pokazuje, prezentuje, jak żyli, ale czy my decydujemy się na to, czy też nie, to, moi drodzy, jest tylko nasz wybór. To jedno. I też, moi drodzy, męczennicy nie są jakąś taką formą, ja wiem, polityki prowadzonej przez Kościół. Bo to, moi drodzy, że tak powiem PR-owo, to dosyć dobrze wygląda posiadanie męczenników. To znaczy posiadanie i prezentowanie męczenników ma ten walor, który mówi: patrzcie, nasza wiara jest tak prawdziwa, że ludzie oddają za nią życie. Chcecie wierzyć w coś tak prawdziwego, za co inni ludzie chcą oddawać życie? To brzmi jak PR, moi drodzy, to brzmi jak reklama, nie? Taki męczennik. Ale moi drodzy, coś takiego to może nam imponować po latach. To znaczy, jak my dzisiaj czytamy o męczennikach sprzed lat, to rzeczywiście patrzymy, no coś w tej naszej wierze tkwi takiego, że ludzie są tak bardzo przekonani, że są w stanie oddać za nią życie. No to buduje w nas takie poczucie, że idziemy w dobrym kierunku. Ale moi drodzy, pomyślmy, że teraz byśmy żyli w czasach męczenników. Na naszym terytorium, że nam by zagrażała śmierć, że naszego sąsiada na przykład zabili za to, że chodził do kościoła i że nas szukają. To, moi drodzy, tak, to jest chwalebne. Ale to jest, moi drodzy, też bardzo przerażające. Gdyby się to działo w Polsce w XXI wieku, na naszych osiedlach, w naszych wsiach, w naszych miastach, to jest, moi drodzy, nie chcę tu obrazowo bardzo mówić, co robi człowiek przerażony ryzykiem śmierci, które może za chwilę ponieść, który marzy tylko o tym, żeby uciec z kraju, żeby się z tego wyzwolić, aby nie być sparaliżowanym strachem. Tam, moi drodzy, nie ma nic romantycznego w takich sytuacjach. W momencie, kiedy to się dzieje, świadomość, że sąsiad właśnie został męczennikiem, to nie jest nic dla, że tak powiem, przeciętnego człowieka wierzącego, to nie jest nic atrakcyjnego. To wręcz przeciwnie. Dla ludzi, którzy w tym są, kiedy to się dzieje, to jest coś przerażającego, bo przyszli po sąsiada, to przyjdą i po mnie.
Więc w sytuacji, kiedy to się dzieje, to moi drodzy, żaden w tym dobry PR. Nawet kiedy mamy pełne przekonanie, że rzeczywiście ktoś męczennikiem został. Wtedy jest tylko strach, jest przerażenie wręcz i bardzo dużo lęku. Więc oczywiście po czasie mogą nam święci imponować, ale w momencie, kiedy to się dzieje w naszym otoczeniu, to nic w tym atrakcyjnego nie ma, wręcz przeciwnie. Chce się tego uniknąć, chce się od tego jak najdalej odsunąć. To nie jest pociągające, bo nikt z nas przedwcześnie nie chce tracić najcenniejszego daru, jaki posiada. Chcemy korzystać z życia, cieszyć się nim. Więc moi drodzy, to też nie jest żadna reklama, żadna zachęta dla ludzi wierzących, którzy właśnie borykają się z prześladowaniami. Bo moi drodzy, prześladowanie, że tam komuś, nie wiem, naplują na samochód, bo chodzi do kościoła, czy tam jak w Stanach powie, że jest pachołkiem papieża, katolik na przykład, nie? Tak mu protestanci powiedzą w Stanach, no to co to za prześladowanie? Takie prześladowania to mogą być, możemy na to machnąć ręką i się tym zupełnie nie przejmować, ale jak już dochodzi do przelewu krwi, no to już w tym nic fajnego nie ma, to już jest coś bardzo strasznego, coś, czemu trzeba się przeciwstawiać i to z całą siłą, z pełnią możliwości, jakie tylko posiadamy. Więc moi drodzy, męczeństwa nie szukamy na siłę. Była kiedyś jedna taka, ja wiem, sekta, grupa chrześcijańska w pierwszych wiekach, która uważała, że tylko przez męczeństwo można dostąpić świętości. I ci ludzie chcieli, żeby ich rzymscy urzędnicy skazywali na śmierć. To znaczy łapali rzymskiego urzędnika, który miał prawo wydać wyrok śmierci i żądali, grożąc mu śmiercią, żeby im na nich wydał wyrok śmierci. I wtedy wspólnota wykonywała wyrok śmierci. No, absurd nad absurdy. To gdyby się to działo w naszych czasach, to jest tak chore, tak przerażające, ale jacyś ludzie wierzący, ochrzczeni jednak doszli do takiego wniosku, że to jest całkiem dobry pomysł. No, ale to oczywiście było potępione od razu jako totalny idiotyzm, fanatyzm i tak dalej, nie? Więc moi drodzy, nie szukamy męczeństwa na siłę. Męczeństwo czasami niektórych wierzących spotyka. Wierzymy, że w tym procesie męczeńskim, to znaczy nie w procesie, że w udowadnianiu, w badaniu, ale w tym czasie, kiedy to się dzieje, że męczeństwo jest czymś nadzwyczajnym, a nadzwyczajność tkwi nie w męczenniku, ale w Chrystusie, który oddał za nas życie, a na męczenniku, że tak powiem, się to aktualizuje i męczennik doświadcza uświęcenia i z tego względu go czcimy. I też jeżeli mamy pełne przekonanie, że rzeczywiście męczennik jest męczennikiem, że jakby <laughs> No bo wiecie, no po czasie nie u każdego niełatwo da się to stwierdzić, to trzeba porządnie przebadać, jak to wyglądało, dlaczego poniósł śmierć. Ale jak już mamy pełne przekonanie, że to rzeczywiście jest męczennik, to wówczas też mamy pewność co do tego, że ta osoba jest osobą świętą i jako patronów bardzo często męczenników obieramy, no bo tu jest stuprocentowa pewność, że ta osoba dostąpiła uświęcenia, że już jest zbawiona, niezależnie od grzechów, jakie popełniała w trakcie swojego życia, niezależnie od stanu duszy, który miała w momencie śmierci męczeńskiej, bo to męczeństwo ją i tak uświęciło i tak. Więc moi drodzy, to uświęcenie, które przychodzi od Boga w momencie męczeństwa, gładzi wszystkie grzechy, człowiek na 100% jest zbawiony, a że mamy wtedy pełne przekonanie, pewność po prostu co do tego, że dana osoba jest świętą, to dlatego też świętych męczenników prosimy o modlitwę wstawienniczą w naszych intencjach. Bo wiemy po prostu, no, my jesteśmy 100% pewni, że rzeczywiście świętymi są, bo jeżeli weźmiemy ludzi świątobliwych, których procesy, ja wiem, się nie zakończyły, beatyfikacyjne, informacyjne, no to możemy mieć osobiste przekonanie, że jest to święta osoba, a możemy i nie mieć tego przekonania, póki proces się nie skończy i jak najbardziej jest okej. No ale w przypadku męczennika, który rzeczywiście jest męczennikiem, ta pewność istnieje i dlatego też warto sobie ich obierać za patronów, bo po prostu tymi patronami rzeczywiście są. Nie jest to jakiś ślepy strzał, więc mam po prostu pewność, żeśmy dobrze wybrali. I moi drodzy, to wszystko jest zapowiedziane przez Chrystusa. To wszystko widzimy w Jego zapowiedziach. To znaczy cała ta śmierć męczennika połączona ze śmiercią Chrystusa wynika z tego, że Chrystus sam w sposób niezasłużony oddał życie. On wiedział, że to życie odda. Wiedział też, że je odzyska, ale wiedział, że i koniec końców rzeczywiście umrze i to umrze tak totalnie. I w związku z tym, że wiedział, że to życie swoje odda, nazywał siebie dobrym pasterzem, który swoje owce za życie, swoje życie za swoje owce oddaje. A najemnik tego nie robi. A człowiek, który postanawia jednak naśladować Chrystusa, czyli oddawać swoje życie za owce, Staje się też tym dobrym pasterzem, o czym właśnie świadectwo widzimy w dzisiejszej Ewangelii. A więc, moi drodzy, jak Chrystus jest dobrym pasterzem, tak i przez oddanie życia męczennik staje się dobrym pasterzem, a tytuł ten należy się normalnie wyłącznie Chrystusowi. Jeżeli spodobało Wam się to rozważanie, to zapraszam Was na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.